Korzystając z obecności dyrektora generalnego De Heus Polska Adama Zaleskiego na naszej trzeciej giełdzie rzepaczano-zbożowej, chciałbym zapytać, panie dyrektorze, jak sytuacja obecna z chorobami zbóż, z chorobami zwierząt, ptasią grypą, A S F wpływa na rynek zbóż paszowych?
No, sytuacja jest, mam nadzieję, że pod kontrolą, natomiast cały czas dynamiczna, w związku z tym, że funkcjonuje cały czas około trzystu ognisk ptasiej grypy zarejestrowanych oficjalnie i, i zgłoszonych do służb weterynaryjnych Polski. To wcale nie znaczy, że w tych miejscach choroba się dalej, dalej rozwija, rozwija, bo to są ogniska, które zostały zlokalizowane i one w tej chwili, te miejsca są poddane dezynfekcji i, i, i późniejszej kwarantannie. To zapiera, zabiera średnio od sześciu do ośmiu tygodni, więc musimy mieć świadomość, że pewne opóźnienie w stosunku do tego, kiedy objawy się pojawiły, jednak występuje. Są dwa regiony w Polsce głównie dotknięte przez ptasią grypę i tamtych ognisk było najwięcej. Jak to zwykle bywa w przypadku chorób zakaźnych, tam gdzie jest większe, największa intensywność produkcji, największe zagęszczenie, tam e, również e, szybkość rozwoju choroby e, jest największa. I mam tutaj na myśli południowo-wschodnią Wielkopolskę, czyli region kaliski i centralne Mazowsze, czyli stolicę polskiego drobiarstwa, e, Bieżuń, Żuromin i, i Ciechanów, te, te okolice. Oczywiście ma to duży wpływ na podaż, podaż żywca drobiowego, na jego produkcję, w związku z tym też na zapotrzebowanie na paszę, ale w tych regionach głównie, dlatego że w skali krajowej, mimo to, że liczba ognisk jest, jest spora, to jednak liczba ptaków poddanych, poddanych uśpieniu, uśpieniu i późniejszej utylizacji w związku z zaistnieniem choroby, to jest około piętnaście milionów w tej chwili, czyli jest to jeden procent rocznej, rocznej produkcji. Patrząc z tej, z tej perspektywy niedużo, natomiast jak spojrzymy na fakt, że wystąpiło to w dwóch regionach, to dotknęło naprawdę dużej liczby, dużej liczby hodowców. Czyli jeśli, jeśli byśmy przyjęli, że jest to te czternaście milionów ptaków w czterystu ogniskach, no to średnio jedno ognisko powinno liczyć około czterdziestu tysięcy, trzydziestu ośmiu, więc liczby, liczby są naprawdę duże. Natomiast, tak jak powiedziałem, w skali kraju nie jest to aż tak duży problem komercyjny, natomiast jest to duży problem wizerunkowy i duży problem eksportowy, <clears throat> dlatego że kraje trzecie, głównie azjatyckie, automatycznie zamykają, ponieważ one rozumieją e, Kraj, który jest zainfekowany ptasią grypą, jako jeden region i zamykają się jakby na, na, na kupno e, surowców z tego kraju, czyli konkretnie mięsa, mięsa drobiowego. Unia Europejska patrzy na to regionalnie, czyli odnosi się do decyzji krajowych lekarzy weterynarii czy państwowych służb weterynaryjnych i nie kupują, czy mają ograniczone zainteresowanie tylko drobiem pochodzącym z regionów zakażonych i zamkniętych przez służby weterynaryjne. Więc jakby odnosząc się do sedna pańskiego, pańskiego pytania, krajowa ptasia grypa oczywiście ma wpływ głównie regionalny na produkcję pasz, natomiast jak spojrzymy na to trochę bardziej szeroko, czyli na Europę czy świat, to wiemy, że Ukraina jest zamknięta i tutaj Ukraina jest dla Unii Europejskiej krajem trzecim, czyli Europa nie kupuje od Ukrainy w tej chwili żywca drobiowego i to ma duży wpływ na jego ceny.
Okej. A A S F?
A S F, A S F jest moim zdaniem w lekkim, w lekkim wycofaniu. Oczywiście to jest cały czas bardzo niebezpieczna choroba. Natomiast jeśli patrzy, popatrzymy na, na dane dotyczące nowych ognisk w stadach trzody chlewnej, bo tu trzeba rozdzielić e, zakażenia w produkcji towarowej i zakażenia w populacji dzikich zwierząt. Jedne i drugie jakby powoli hamują, czyli widać, że te działania, które zostały podjęte i trochę ograniczenie produkcji, szczególnie w tych małych stadach, jednak prowadzi do, do ograniczenia rozprzestrzeniania się choroby. Podam tylko dwie dane. W dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy wśród dzikich zwierząt w pierwszych czterech miesiącach, czy powiedzmy pięciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy dwa i pół tysiąca przypadków, w tym roku mamy tylko półtora. Więc to jest bardzo istotne ograniczenie i może, może wskazywać na tym, że w jakiś sposób albo, nie wiem, te zwierzaki się po prostu wzmocniły i budują swoją naturalną odporność na tego wirusa, no ale też działania, jakie podejmujemy, głównie selekcyjne wśród dzikich zwierząt, e, ograniczają rozwój A S F-u. Natomiast jeśli chodzi o stada komercyjne czy stada towarowe, no to ja cały czas podkreślam, że tu główna, główna rola mm, polegająca na ograniczeniu występowania tej choroby jest po stronie rolników i właścicieli, bo jak się przeanalizuje strukturę przypadków e, afrykańskiego pomoru świń w stadach trzody chlewnej, to większość z nich pojawiła się w małych stadach, czyli tam, gdzie ta świadomość bioasekuracji i zabezpieczania hodowli we, we właściwy sposób jest niższa.
No dobrze, to w takim razie z tego by wynikało, że zbóż paszowych zaczyna ubywać z jakiegoś innego tytułu, bo konsumpcja ich nie spada. W takim razie czy eksport tak ogranicza możliwość podaży zbóż paszowych w Polsce?
To znaczy, wie pan, to są zawsze dwie, dwa punkty widzenia, bo to, co dla nas jest surowcem, który drożeje i z punktu widzenia mojego jako paszowca jest to zła sytuacja, no to z drugiej strony są rolnicy, którzy się ciesz-, cieszą, jak drożeje. Więc e, moim zdaniem nałożyło się kilka, e, kilka czynników. Wbrew pozorom wpływ e, zarówno A S F-u, jak i, e, jak i ptasiej grypy na produkcję pasz nie był aż tyle istotny, żeby ograniczyć e, popyt na, na zboża paszowe. Mówię regionalnie tak, krajowo nie. No i mieliśmy duży eksport, rekordowy eksport w tym roku. Plony były moim zdaniem w zeszłym roku całkiem, całkiem przyzwoite. Natomiast my jesteśmy wiarygodnym partnerem dla, dla wielu, dla wielu krajów, które kupują u nas. Mamy dobre, dobre oferty, mamy dobrych handlowców, którzy potrafią to zboże zaoferować. No i w związku z tym myślę, że pojawił się zwiększony popyt na, na polskie zboże. Wiem, że też Ukraina często z nami konkuruje na, na rynkach, szczególnie północnoafrykańskich, jeśli chodzi o zboże. Gdzieś czytałem, że w tym roku, czy w tym sezonie, czyli dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden, bardzo dużo kontraktów z Ukrainy i z Kazachstanu jednak poszło na rynek azjatycki. To może być główny powód.
To co w takim razie czeka nas w nadchodzącym sezonie? Żniwa już za pasem.
To znaczy, wie pan, ja hobbystycznie i jakby z, z tradycji rodzinnych jestem agronomem, więc jak patrzę na, na pola, to się, to się uspokajam, mimo tego, że mieliśmy teraz tam dziesięć dni słonecznej pogody, to jednak wiosna, mimo że zimna, to później była, była mokra, więc moje przewidywania na plony są całkiem niezłe. E, oczywiście odnoszę się do tego, co, co dzisiaj, bo nie wiadomo jeszcze, <clears throat> jak się będzie pogoda rozkładała w, w kolejnych miesiącach. Jak to tam rolnicy mówią, policzymy plony dopiero jak będą w stodołach czy w magazynach. Natomiast na pewno będzie drożej. To jest, takie są, czy wydarzyło się historycznie kilka takich momentów, że już nie wróciliśmy po prostu do wcześniejszych poziomów cen. Tak było w, w roku dwa tysiące dwunastym bodajże, kiedy ceny pszenicy na, na przednówku przekroczyły tysiąc, dotykały nawet tysiąc sto złotych, a wcześniej w żniwa poprzednie były na poziomie, nie wiem, sześćset pięćdziesiąt czy może nawet, nawet sześćset. I już po tym skoku czy odbiciu do poziomu tysiąca nigdy nie wróciły później do poziomu poniżej siedemset. Więc ja na zasadzie analogii mam swoje takie przewidywania, że już pszenica nigdy w Polsce nie wróci poniżej osiemset, może nawet osiemset pięćdziesiąt, czyli raczej powinniśmy być przygotowani do tego jako branża, która kupuje dużo tego surowca, że ceny będą oscylowały pewnie bliżej osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset niż, niż osiemset tak, czy siedemset osiemdziesiąt, tak jak było w poprzednich sezonach. Mówię tutaj o, o, o pszenicy paszowej.
Oczywiście tutaj zaraz pojawią się dywagacje na temat standardów jakościowych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast e, też wiele razy mieliśmy sytuację, gdzie pszenica konsumpcyjna była sprzedawana jako pszenica paszowa, dlatego że był dobry rok, były dobre parametry. No i tej pszenicy po prostu konsumpcyjnej było zbyt dużo i, i, i e, rolnicy, którzy uprawiali, po prostu decydowali się na sprzedaż tej konsumpcji e, w standardzie pszenicy paszowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.